No, to jest jakby to, co my wnosimy do polityki, że nie ukrywamy prawdy tak jak przedstawiciele PiSu czy Platformy. Jak chcemy pokonać Trzaskowskiego? No to docierając do ludzi za pomocą bezpośrednich spotkań, za pomocą mediów społecznościowych i innym programem. To znaczy my pokazujemy, że Trzaskowski jest nieautentyczny w tym, co robi. Proszę zauważyć, co się wydarzyło przez te parę miesięcy. I PiS i Platforma w bardzo dużym stopniu przejęła program Sławomira Mentzena. Czyli nagle Trzaskowski jest przeciwko imigracji, tak? Czy jest powiedzmy bardziej sceptyczny. Tak?
No postanowił ograniczyć 800+, przyznawanie go, tak.
A co się dzieje? A co się dzieje w ciągu... No ale nie zgłosił tego programu, projektu, prawda? Mógł zgłosić projekt, nie zgłosił tego.
No ale jako kto miał zgłosić ten projekt? Przecież jest prezydentem Warszawy.
Ale jest wiceszefem Platformy Obywatelskiej, przecież mają chyba posłów w Sejmie.
A żeby to był projekt poselski, tak? Rozumiem, tak?
Znaczy, jeżeli on wychodzi, to było 3 miesiące temu i mówi 800 plus powinno być tylko dla pracujących w Polsce, co my byśmy poparli, chociaż jesteśmy za dalszym ograniczeniem, to powinien przedstawić taki projekt.
To miał być projekt rządowy chyba.
Przecież on, gdyby wygrał, to minutę po wyborach o tym zapomni, tak? No i na tym polega w tym momencie to, co my sobie pozwoliliśmy jako naród zrobić, że my się dajemy regularnie, cyklicznie oszukiwać przez jednych i przez drugich, tak? Przecież to, co się wydarzyło w ciągu ostatnich lat, to jest całkowita zmiana kształtu naszego społeczeństwa przez niekontrolowaną, gigantyczną imigrację. Tak? I to zrobiło Prawo i Sprawiedliwość, a oni się przedstawiają jako antyimigracyjni. Tak? I w tym momencie Tusk robi dokładnie to samo. Oni obiecywali, że przedstawią na przykład strategię imigracyjną. Nie przedstawili. To, co przedstawili, to jest kompletnie niepoważny dokument. Mamy pełną kontynuację i mamy niestety początek tego, co się dzieje w Europie Zachodniej, czyli mamy zmieniający się kształt społeczeństwa i w związku z tym będą narastały problemy. I jedyną siłą, która chce to powstrzymać, która chce zatrzymać tą niekontrolowaną masową imigrację, jest Konfederacja. I to będzie w tym momencie temat najbliższych lat. Dlaczego? Dlatego, że jest w całej Europie. I siły podobne do Konfederacji rosną w całej Europie, dlatego że partie establishmentowe, takie jak u nas POPiS, po prostu robią coś, co jest, nie wiem, w interesie częściowo na przykład korporacji. Tak? Korporacje mówią, my potrzebujemy pracowników do tanią siłę roboczą, no to oni mówią, okej, to my ściągamy, prawda, z Indii, czy skąd tam chcecie. A Konfederacja mówi nie, musimy mieć pewne zasady polityki imigracyjnej, musimy imigrację ograniczyć przede wszystkim, zatrzymać ją całkowicie z państw obcych nam kulturowo, odległych nam kulturowo. My postulujemy, żeby nie było żadnej imigracji z państw muzułmańskich na przykład. Tak? A widzimy tych muzułmanów coraz więcej na polskich ulicach.